Proszę, jak tu pięknie, kolorowo jest trochę szkła. Wazony już kiedyś, znaczy ten wazon kiedyś pokazywałem, ten pokazywałem. W jakiej cenie jest, bo ja nie pamiętam jak ja to...
Ten mniejszy 50, większy 60 zł.
60 zł ten. To tego nie pokazywałem.
I jeszcze, panie Radku, przy okazji bym się chciała spytać o jedną rzecz, jak można.
No.
Tu mamy wzór włocławski fajans, ale jest przekreślony i właśnie chcemy się dowiedzieć czemu.
A, to jest malowanie pana Jackowskiego z Ciechocinka. Jest przekreślony, dlatego że były wykorzystywane, to jest wykorzystany włocławski ten, porcelana włocławska, ale ona była gładka.
Fajans.
I to jest ręcznie malowane
Mhm.
i ponownie jest wypalone. Dlatego no, to już jest po prostu jako nie włocławski fajans.
Dziękuję.
Na wszystkich jest pewnie przekreślone.
Mhm, tak, na wszystkich.
No. To jest ręcznie malowane, Ciechocinek. Ale nie jest podpisane Jackowski. To nie wiem, czy jeszcze tam jedna pani z Ciechocinka, nie wiem, czy to żona, nie wiem, nie mam zielonego pojęcia. Aż tak się nie orientuję. Może ktoś napisze, jak ma trochę większą wiedzę na ten temat, to niech napisze. Bo jeszcze pani malowała. Ja kiedyś nawet kupiłem talerz, był podpisany. Po ile one są?
10 zł sztuka.
To wezmę kilka sztuk może
Super. W dobre ręce pójdą.
do tematu.
<laughs>
<laughs>